Jak łatwo poszerzać horyzonty? Jak łatwo dowiedzieć się, co możesz osiągnąć? Najlepiej inspirować się odpowiednimi przykładami. Marta Pyrchała-Zarzycka, autorka książek, z których część widzisz tu, a oprócz tego szkoleniowiec i przedsiębiorca. Uwielbiam przykłady ludziom, ludzi, których się, którym się udało. I to nie muszą być sławni ludzie, to nie muszą być ludzie sławni na cały świat, ale ludzie, którzy pokonali w jakiś sposób siebie i coś osiągnęli, po prostu dla mnie są fascynujący. Uwielbiam ich jako przykład tego, że tak naprawdę tylko twój umysł jest twoją granicą. To, czy ty wierzysz, że możesz coś osiągnąć i dążysz do tego, żeby to osiągnąć, czy też nie. I w takim przypływie malkontentstwa po prostu stwierdzę, że no, na co mi to, prawda? Choćby Elon Musk udowodnił, że sky is not a limit, czyli niebo nie jest żadną granicą. Jego marzeniem z dzieciństwa były podróże w kosmos, no i je realizuje. Był przecież taką osobą jak ty, kiedy byłeś dzieckiem, czy byłaś dzieckiem. Po prostu to, napę- to marzenie go napędzało i zaczął je realizować. I ma pierwsze loty pasażerskie w kosmos. One były wyprzedane, chyba dwadzieścia pięć tysięcy dolarów kosztował bilet. Już wiele lat temu, zanim jeszcze cokolwiek się pojawiło, była po prostu idea jakaś. Tak więc sky is not a limit. W związku z tym warto, żebyś czytał biografię ludzi, którzy osiągnęli wiele rzeczy. Tutaj na pewno mogę polecić Donalda Trumpa Nigdy się nie poddawaj bodajże ten tytuł był. Jest on dostępny też w języku polskim. Dla mnie to było po prostu fascynujące, jak ten człowiek radził sobie z problemami, które, które, inne, które innym wydawały się kompletnie nie do przejścia. To pokazywało mi, że nawet jeśli coś ci się wydaje tak olbrzymim problemem, że nic tylko zarzucić działanie, to wcale tak nie musi być. Na przykład pamiętam tam yy, taki przykład, kiedy Trump chciał wybudować pole golfowe w Szkocji na pewnym terenie. Z tym, że okazało się, że tam są jakieś rzadkie rośliny, wydmy i rzadkie ptaki. I żeby tam wybudować te pole golfowe, to trzeba było spełnić bardzo wielką liczbę wymagań. Taka gruba księga A cztery, mnóstwo wymagań.
W związku z tym, że Trump po prostu postanowił sobie, że tam wybuduje to pole, a wszyscy inni się wcześniej poddali przed nim, to zatrudnił najlepszych specjalistów związanych z ekologią, żeby opracowali plan związany z, ze spełnianiem tych oczekiwań. Wykonał jeszcze dodatkowo różnego rodzaju dodatkowe badania, które nie były wymagane i przerósł, pomimo że tych oczekiwań było tak wiele, on przerósł te oczekiwania tych urzędników. W związku z tym mógł te, ten swój cel osiągnąć i wbudował sobie tam pole golfowe. Tak więc nie ma żadnych limitów w tym, żebyś osiągał cele. Dla mnie kolejnym takim przykładem świetnym do naśladowania, do inspirowania się jest człowiek, o którym już wspominałam. Pewien Beduin, który urodził się na pustyni. Jego ojciec go nie uznał, jeszcze chyba jak był w łonie matki i ta matka została wyrzucona z domu i musiała żyć na obrzeżach, w niełasce, na obrzeżach plemienia. Żyło się ekstremalnie ciężko, to była totalna nędza. No i umarła w wieku, kiedy ten mały miał cztery lata. Więc to dziecko było odrzucone od samego początku przez ojca, przez całą wioskę i na dodatek zmarła jego mama, kiedy miał cztery lata. Zaopiekowała się nim w cudzysłowie babcia, która stwierdziła, że po co puszczać go do szkoły, tam się nic nie robi, niech pasie owce. Więc mały zaczął w łachmanach, ponieważ nie miał nowego ubrania, a ze starego wyrósł, w łachmanach te owce paść w wieku czterech lat. Ale kiedy rósł, stwierdził, że no nie takie rzeczy, życie mu się podoba, totalna nędza i w ogóle, nikt, żadnego wsparcia, nikt mu nie okazywał żadnych ciepłych uczuć. Tak naprawdę każdy w wiosce mógł go zabić i za to nie zapłacić. Takie tam było prawo. Bo po prostu jego życie jako banity było bezwartościowe. I to dziecko wyrastało w takim nieprzyjaznym, wręcz wrogim środowisku, gdzie jego przeznaczeniem było za grosze pasenie owiec i nawet się nie uczenie. Ale miał takie przeczucie, że nauka w jakiś sposób mogłaby mu pomóc, więc kilkanaście kilometrów przez pustynię boso, czy w czymś tam, w jakichś tam nędznych, zlepionych sandałkach, szedł do szkoły i podsłuchiwał pod oknami to, o czym było mówione w szkole, bo widział tylko taką możliwość zdobywania wiedzy. No ale zauważył to nauczyciel i go po prostu zaprosił do klasy. Musiał mu kupić zeszyt i długopis, ponieważ to dziecko nie miało nic, bo nie miało nawet nowego ubrania, więc po prostu nic nie miało. I zaczął się uczyć ten chłopiec. Uczył się najlepiej ze wszystkich.
Zdobył stypendium, dzięki któremu mógł studiować też za granicą. No i potem zaczął swoją karierę, rozwinął biznes i teraz jest miliarderem, więc sobie ja po prostu, wiesz, mi zawsze przykro, kiedy dzieci cierpią, bo to uważam za największą niesprawiedliwość. A i sobie się zastanawiam, jaką siłę w sobie wyrobiło to dziecko, że nie miało żadnego wsparcia. Wszyscy byli mu wrogami, nawet najbliżsi. Nie miało nikogo tak naprawdę, komu się mogło zwierzyć, kto mógł powiedzieć, tak, dasz radę. Nie! Wszyscy mówili co innego. Nawet jego życie według wioski było bez żadnej wartości. Ale on miał wizję, miał cel i dążył do jego osiągnięcia. I osiągnął dużo więcej niż olbrzymia większość ludzi, niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na świecie, którzy mają przecież dużo lepszą sytuację. No sobie pomyśl, czy ty się urodziłeś w skrajnej nędzy na pustyni? Czy ty przez wiele lat chodziłeś w tych samych łachmanach podartych bez butów? Czy ty miałeś zakaz chodzenia do szkoły? Czy ty musiałeś od czwartego roku życia paść owce za grosze, za głodową stawkę, byle nie umrzeć z głodu? Nie! Ty masz dużo lepsze warunki do tego, żeby się rozwijać i żeby osiągać cele. Więc się zapytaj samego siebie, samą siebie, dlaczego tego nie robisz? Przykład tego dziecka, który teraz jest już oczywiście starszym mężczyzną, pokazuje, że masz dużo lepszą sytuację, dużo większe możliwości i wystarczy, abyś sięgnął czy sięgnęła po nie i zaczęła realizować swoje cele. Jeżeli znasz jeszcze jakieś bardzo ciekawe przykłady właśnie ludzi, którzy pokonali sami siebie, jakieś trudności i osiągnęli różne cele, to zachęcam Cię do dzielenia się tym, bo ja uwielbiam takie przykłady i myślę, że one zainspirują też wiele ludzi, więc zapraszam do komentowania, do lajkowania, udostępniania, subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żebyś był powiadamiany, czy była powiadamiana o kolejnych filmikach, oraz zapraszam Cię też na moje strony internetowe i blogi, gdzie się możesz dużo dowiedzieć, oraz platformę, gdzie mam również darmowe kursy online. Żyj mądrze i zdrowo.